Siema! Z tej strony Foxy! Witam was w kolejnym odcinku! Henry Stickmin! Tak jest! Witam was w kolejnym odcinku Henry'ego Stickmana! I dzisiaj, cóż, mam dobry humor po pierwsze, a po drugie lecimy z kolejnym, że tak powiem, rozdziałem czy coś, tak? To jest drugi akt, to jest akt drugi i niestety Henry został złapany, jak pamiętacie, i został, jak widać, do więzienia wstawiony za kradzież, za włamanie się do banku, więc dobrze, lecimy. Więc w tym, z tego co wiem, tutaj też trzeba... Ej, ty.
You're free to go.
Tak, tutaj też trzeba zaznaczać tych policjantów całych.
Not really. But you've got a package.
Okej, no fajnie, fajnie. Zostaliśmy...
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it.
Tak, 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 fajnie, zajebiście.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't lose my job.
Mhm. Jezu, te śmieszne żarty, dobra, <laughs> nieważne. Więc tak, zostaliśmy wstawieni do kicia, no i mamy jakąś paczkę dostaliśmy. A tutaj mamy torcik! Ale uwaga, bo ja dobrze pamiętam, że w tym torciku, tak, było dużo ciekawych rzeczy. I chyba w tej grze, czekajcie, sprawdzę, tak, są trzy zakończenia. Te, z tego co wiem, te złote to są zakończenia, te srebrne to są, to są fejle i policjanci, a te to są sekretne. Sekretnymi się zajmiemy na sam koniec odcinka. Na razie zajmiemy się na, nad failami i nad tymi policjantami i nad przejściem tych, tego wszystkiego. Dobra, weźmy pilnik. Eee, dobra. Dobra, więc spróbujmy uciec oknem. Tak, spróbujmy uciec oknem. I to chyba będzie... Brawo, Henry! Zanim, <laughs> zanim kurwa skoczysz z okna, to spójrz, na którym piętrze jesteś. Jaki debil, nie? Naprawdę, ten Henry to jest takim debilem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz pilnik. Tylko tym razem otwieramy cele. Okej, dobra. To pamiętam akurat troszkę. Troszeczkę pamiętam, ale... <laughs> No sorry, no ja chcę zrobić po prostu wszystkie faile, nie? Przy okazji. Huh? Masz! W ryj! Dobra. Fuck! Ty gnoju obsrany! Nie no dobra, naprawdę. Ja ogólnie pamiętam te pierwsze chyba części. Tak, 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 pamiętam. Dobra. Brawo, Henry, jesteś po prostu zajebistym fighterem. Zabiłeś dwóch.
Hey, he's escaping.
Nie, policjanci! Kurde, zapomniałem. Policja! Fuck, dobra, dobra, to trzeba będzie to jeszcze raz robić. A, kurwa, Max. Dobra. Um, tutaj użyjemy sobie granatów. Wysadzimy to miejsce w pizdu.
Yo, check yourself.
No i chuj. What the fuck?
O, brawo, Henry. Dobra, niech on tam se wejdzie do szybu. Którędy idziemy? Nie pamiętam. Czekajcie. Bo tutaj są chyba dwa zakończenia z tym, nie? No to pójdźmy najpierw tędy. A nie, dobra, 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 już pamiętam chyba.
Shut up, janitor.
Chyba tutaj wrąbiemy się w sam... O kurwa. <laughs> Idealnie! Brawo, Henry! Brawo! Żeby po prostu akurat wpaść w sam środek tego gówna. Czyli, <laughs> że spadasz ze szybu na stół, gdzie rozmawiają funkcjonariusze. Fajnie! Jesteś po prostu geni- geniuszem. Tylko że nie, kurwa. Dobra. Więc Henry teraz się wydostaje z tego miejsca. No i co? Mamy tutaj różne bronie, jak jetpack, spadochron, te. Ale z tego co pamiętam, to było dobre, ale sprawdzimy, co się stanie, jeśli użyjemy harpuna. Tak. Przecież kurczę, nie może nic pójść nie tak, nie? No, tylko że przed tym mógł założyć rękawiczki. Ale żyjemy! Tylko że nie. To jest ten... W ogóle zauważyłem teraz, że to jest ten, ten samochód z tego, z pierwszego aktu. <laughs> Nie mogę. Dobra, może użyjemy spadochrona. No przecież <laughs> dobrze spadochron zadziała, nie? Przecież to jest oczywiste. Ale, no, nie do końca tak poszło. Ale przeżył. Hmm. No i tyle było z Henry'ego Stickmana, widzowie. Użyłem jetpacka! Dawaj, Henry, lecisz! <laughs> To jest w ogóle mindfuck, wydaje. <laughs> I... Puu! Wrócił do swojej celi! <laughs> Zajebisty jesteś, Henry, żeby wrócić do swojej celi. Ja naprawdę geniusz jesteś. Dobra, wiecie co, cofnijmy się, bo ja chcę, bo ja nie chcę tego powtarzać. Zróbmy tych policjantów, okej? To poczekajcie chwilę, dobra? Ja to zaraz ogarnę i zaraz się widzimy. Um, widzowie, czekajcie, bo są lagi. Halo? Ja mam laga! Mam laga! Kurwa! Ej! Ty! Ziomek! Dobra, już? Dobra. Ogólnie ogarnąłem, że tutaj możemy wybierać ścieżki! Czyli, że możemy się cofnąć, tylko że nie możemy się cofnąć do... Closet. Nie możemy się cofnąć do samego początku, ale lipa. Dobra, wiecie co? Um, <clears throat> ja, jak mówiłem, spróbuję to ogarnąć tak, że wszystkich policjantów tutaj sobie zdobędę też przy okazji.
Oh, yeah.
Więc widzimy się za chwilę. Dobra? Co jest, kurwa?
Przecież kliknąłem w ten przycisk! Ja pierdolę! Kurwa! <clears throat> Dobra, widzowie, ogólnie już ogarnąłem tych policjantów i tak dalej, więc możemy... Cóż, schodzić w dół. Dokładnie tak. No i jesteśmy! Haha! I mamy zakończenie S E, czyli ucieczka. Endings. O, jest pokazane. Trzy endingi i tych failów. Okej, dobra. Więc teraz cofamy się do mapy. Nie do mapy, do menu. Czy next? Next chyba, nie? Nie, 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 nie next! Kurwa! Nie next!
As the mayor, I hear.
Stop! Stop, nie! Nie, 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 nie! Nie, jeszcze nie! Musimy tu wszystko skończyć, nie ma opcji! Nie zrobię wam tego, widzowie, nie zrobię wszystkie zakończenia, nie ma nawet takiej opcji. Ja bym był takim potworem, jakbym to skipnął, że naprawdę byście mnie po prostu znienawidzili. Dobra. Energy drink! Czyli to jest... Ty, jaka muzyka! No i co ten drink nam daje? Daje nam super siłę. O której Henry nawet nie ma pojęcia w jednej chwili. O. <laughs> Jak łatwo. Aha, ich też mamy liczyć? Okej. Ich nie, oni są policzeni, tamten gościu musiał być policzony. Tylko tu jeszcze, kurwa! Daj mi tego, dobra? <laughs> Z pączkiem, kurwa. E, czy on też się liczy? Tak, on też się liczy. Zdjęcia też się liczą, naprawdę? God damn it. Zdjęcia też się liczą. Czy wszyscy się liczą? Nawet zdjęcia. Aha. No, no i chuj. Ta siła niestety zamieniła się w morderczą substancję, która zabiła Henry'ego. Zajebiście. Po prostu atak serca dostał. Teleporter! Coś czuję, że to się źle skończy.
Fire!
Nie! Stop, stop! Kurwa! No debile, no! To jest... To jest kurczę debilizm, patrzcie. Po co oni strzela... No patrzcie, widzą kurczę gościa.
Fire!
Dopiero teraz go zauważyliście, no brawo. Przecież kurde by było go widać. Chyba stąd, nie? Ślepi jesteście, że strzelacie w niewinnego człowieka, kurwa? No dobra, to nie jest niewinny, on kurwa przecież chciał okraść bank. Więc no w sumie... No ale dobra. Dobra, Rocket Launcher! Rozpierdolimy to miejsce! I... Fire!
O nie. <laughs> O, jak pierdolnęło. Ale Henry ma naprawdę pecha. Mega. Telefon, dobra, zadzwonimy telefonem. I to będzie chyba prawa, y, sprawa sądowa już, więc będzie grubo. September, czyli dziewiątego sierpnia o godzinie dwunastej pięćdziesiąt tam.
Please continue your testimony.
Okay. I was riding alongside my partner.
Testimony.
Spotted a bag on the side of the road.
Aha.
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
Okej, to jest nasz chyba kolega z tego co wiem.
Is it really that obvious?
A czekaj, to jest gościu przebrany!
Himself in that bag.
Chyba.
Well then, what are you waiting for? Present this
To jest gościu przebrany. Henry jest przebrany! Dobra, musimy zrobić przecież wszystkie faile, nie? Więc... Z tego co wiem, dobrą odpowiedzią było to, więc musimy tutaj ustalić. A nie! Tu nie ma faili. Nie, nie ma faili. Chyba. Nie, nie ma. Nie trzeba tego robić, ale pokażę wam, więc dobra. Musi być jeden fail. Na przykład teleporter. Present!
What is this? It's evidence.
And how exactly does it prove anything?
Kurwa.
Well, I...
Ale się wkopał.
I was just kidding.
This is no time for jokes.
O kurwa.
Prolong this.
A nie czekajcie, to nie był Henry!
Henry Stickmin.
To to był jego kolega chyba, który chciał go uniewinnić. Dobra, przepraszam, pomyliłem się. Dobra, to dodajmy hajs.
Take that!
Is, is that the bag the defendant hid in?
Yes, but there's one thing that's been bothering me. The defendant
Wiem, on zwali na tego, na tego policjanta.
Tie the knot from the outside of the bag.
Tak!
Inside the bag, it'd be impossible for him to tie the knot on the outside.
To policjant chciał kurwa okraść ten, ten bank.
It's simple. He didn't. What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding that
A, czekaj! Może wiem, porwali Henry'ego! Wiem!
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While it was in the bag, unconscious.
Aha! Że... Że powiedział chyba, że ten... Że ci policjanci wsadzili Henry'ego, no i go porwali do banku.
Left the defendant in the bag, knowing he'd drive by on the way back.
Dobre, kurwa.
The witness and his partner passed the bag.
Ja pierdzielę.
But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There were millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from the tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now.
You guys can't, you can't, you
Idę za kratki, ziomeczku. Żegnam. Pa, pa.
Well, that certainly was an interesting trial.
A może wiem, że on się...
However, I am now ready to deliver my verdict.
Kurwa, nie wiem.
I find the defendant, Henry Stickmin.
Dobra, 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 nie będę rozkminiał. Najważniejsze, że jesteśmy niewinni. Uhu, jesteśmy wolni. Co? Co to to kurwa jest? Ja pierdzielę. E U. Dobra. Mamy drugie zakończenie. Mamy drugie zakończenie, mamy... Nie wiem, ile jeszcze policjantów musimy znaleźć, ale dobra. Wracamy do menu. Czy wy też się liczycie?
Oh, yeah.
Jezu, skipuj to, dobra. No to został, został nam wiertło i to będzie moim zdaniem jedno z moich ulubionych zakończeń. Bardzo dynamiczne będzie. Tylko tyle mogę zaspoilerować. Więc będzie grubo. Teraz się działo, kurwa. Okej. Co było tym złym? A chyba to było tym złym. Czy crowbar był zły? To było złe, dobra. Nie pamiętam co... Aha, już pamiętam, co to robiło. Dobra, jak będziemy kurwa czytać. To sprawia, że przenikamy przez ściany. Ale najgorsze, że niestety schodzimy do piekła. Kurwa! Dobra. O nie! Do jądra ziemi! O nie! Najgorzej, kurwa! Do jądra ziemi leciliśmy. No niestety, to, to jest straszne akurat. Dobra, no to idziemy crowbarem. Czyli naszym łomem. E, witam panów, ja tutaj tylko sobie szedłem do toalety. Dobra, spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Spierdalaj, Henry! No to, no to fajnie, kurwa. Do, <laughs> try dodging the bulls, noob. Dobra, damy radę. Dawaj, dawaj, chłopie! E, nie pamiętam... Kurwa, nie pamiętam, gdzie był fail tutaj. Bo ja, e, bo ja chcę to ze, ze wszystkimi failami znaleźć, no. To jest chyba fail. Kurwa, to jest fail! Dobra, spierdalajcie, chłopaki! Spokojnie! Guys! <laughs> Przejebałem ten. Kurwa. Ej, no nie, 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 czekajcie, musimy, e, musimy to cofnąć, bo... Cofnij to! Dobra, przyjeb wsiadę, kurwa. Musimy cofnąć do momentu ucieczki, czyli tutaj. Dobra. Bo jest jeszcze jeden sposób, czyli w dół. Tak. Kurwa. To rozpierdala mnie ta gra. Dobra, tutaj trzeba... Tu polecimy prosto, czy tak? Chyba prosto się szło, nie? Prosto.
<laughs> Ty, było jeszcze zakończenie z jakimś tym. <laughs> O ja pierdzielę. Dobra. Biegnij, Henry! Dobra, dobra, dobra. Oho, mamy problem. To będzie teraz walka pomiędzy gościem tym. Nie wiem, czy to jest... To chyba jest jakiś kapitan czy coś. Jest! Udało się! Dobra, wszystkich zdobyłem. <laughs> Nie, nie! Zapomniałem, że ja tutaj muszę coś z tym zrobić. Ale dobra, mam wszystkie faile. Więc wszystkie faile mam zaliczone. Zostało nam zakończenie i wtedy jeszcze sekretne rzeczy. Więc dobrze. Więc teraz musimy uniknąć tego strzału. Uwaga. Nie ma! <laughs> Wow! Ty, jaka animacja! Ha, bójcie się, kurwa! Teraz ja tu rządzę! Rzuć broń! No! Słuchajcie mnie tutaj, to ja teraz tutaj rządzę. Heh. Hehe, jeszcze wóz policyjny. Uuu, jaka muza, ty! No, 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 no muzykę to dojebali, kurwa, zajebistą. Dobra, mam wszystkie endingi. Pięknie, pięknie, cudownie. Dobra, ale jeszcze sporo nam zostało. O, nie znalazłem wszystkich policjantów. Dobra. To wiecie co? Ja przez to wszystko przeskoczę na szybko i poszukam jeszcze tych policjantów, bo możliwe, że gdzieś są jeszcze. Więc poszukam i przeklikam to wszystko ładnie, żeby się upewnić, czy aby na pewno gdzieś, nie wiem, nie mamy ich. Dobra. To widzimy się. To find all to be BIOS. Musimy znaleźć wszystkich policjantów, ale w sumie tam byli jeszcze inni, których musiałem kliknąć. Dobra. Za, widzimy się za chwilę.
You guys can't
Dobra, widzowie.
be happening to me.
Um, ogólnie ten już jesteśmy po cutscence i musimy teraz ich tutaj wszystkich przeklikać.
Well, that certainly was an interesting trial.
Dobra, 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 nie pierdziel.
However, I'm now ready to deliver my verdict.
Kurwa. Dobra, spierdalaj.
I find the defendant, Henry Stickmin,
O, dobra, mam nadzieję, że teraz mi to zaliczy. Tu. Tu. Dobra. A tam jeszcze jeden był, kurwa. Tam jeszcze jeden był.
I znowu od nowa, ja pierdzielę! Dobra widzowie, musiałem obejrzeć filmik, ponieważ kurwa nie wiedziałem gdzie ja, gdzie ja miałem tych gości, no. A okazało się, że zostało mi dwóch i najgorsze jest w tym to, że ci dwaj byli przy tamtym. Jeden był chyba, wiem gdzie. Chodzi o ten... Jak to się nazywało? Czekaj, gdzie to było, kurwa? Aha! Podczas, podczas nie, nie podczas ucieczki, podczas drillem e, musimy... Czekajcie, bo... Pod, e, podczas tego, kiedy my spadamy, tam też byli policjanci, więc tam chyba też musiałem... E, musiałem po prostu ich kliknąć. I najgorsze, że też tego zma- zmarły kościotrup tutaj jest, o którym nawet kurwa nie miałem pojęcia. Jest! Kurwa! No i chuj, jeszcze raz. Zlagowało mi tak, że nie ogarnąłem. Dobra, dawaj. O, Jesus. Brakuje mi dwóch. Tu, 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 tu. Dobra, mamy. Okej. I został mi jeszcze jeden, więc ogarnę, gdzie on jest.
I find the defendant, Henry Stickmin.
Dobra. Już wiem, gdzie jest ten ostatni koleś. Ten ostatni koleś jest tutaj. Jest! Kurwa! W końcu! Dobra, mamy. Zajebiście. Dobra, mam wszystkich policjantów. Co nam jeszcze zostało? Is a joke, um, donut one, secret, okej. Czyli mamy jeden sekret. Aha, bo, bo, bo drugi znaleźliśmy, dobra. Okej. Zostaj, odczajmy to Instant Jokes, gdzie to jest i no i cóż, się tam tepniemy. Poczekajcie chwilę. Um, jeżeli chodzi o te, że to jest żart, ten joke cały, powiem wam, że to zakończenie mnie po prostu zszokowało, ponieważ wystarczy tylko to, wystarczy kliknąć w to. <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Jakie głupie zakończenie. Kto? Jak, jak można się tego domyślić, żeby kliknąć w jakiś napis? No, nikt, ja pierdolę. Naprawdę. Dobra, przechodzimy do kolejnego zakończenia, którym jest Donut Ład. Sekret zostaje na sam koniec, bo to, coś, bo to może być coś bardzo ciekawego. Może jakaś, nie wiem, dalsza część, nie wiem, coś kurczę odkryjemy ciekawego. Dobra, to Donut One teraz. Dobra, widzowie, już wiem. Pie- jest, są cztery chyba donuty z tego co pamiętam. I pierwszy donut jest... Kurwa.
Nie pamiętam. Tu na pewno nie ma donuta. Tu jest, tu jest donut. Donut jest... No właśnie, kurwa. Dobra. Pierwszy donut jest przy... Wiem już przy czym. Dobra. Sobie przypomniałem. Pierwszy donut jest przy wypiciu energy drinka. A dokładnie jest na... Jest... Właśnie, w ogóle czas się zatrzymuje. Nie zwróciłem na to uwagi. Czyli to nie jest super siła, to jest po prostu zatrzymywanie czasu. Dobra, i donut jest właśnie tam, tam gdzie ten policjant tak, tak sobie siedział na krześle. Nie wiem, to, to chyba ich szef jest. Jest tutaj. Dokładnie. Mamy, mamy donutka. To jest pierwszy donut. Drugi jest... Już za chwileczkę. Dobra, drugi donut. Halo, niech to mi się już... Dobra. Drugi donut jest, widzowie, przy momencie, kiedy... Kiedy schodzimy na ten stół ich cały. Dobra, idziemy. I tam będzie drugi donut. Kiedy właśnie idziemy tym szybem i spadniemy na ten stół, tam, no wiecie, gdzie sobie gadają, dobra, siema ziomeczki, nie interesuje, nie interesuje mnie to. Spokojnie, kurwa! Ja pierdzielę z shotgunem na mnie, kurwa, granat. No, ty za debil, czemu on rzucił granat? No nie, to nie jest granat, dobra, nieważne. Ale, ale ja tutaj tylko przyszedłem zjeść wam pączki. Znaczy pączki sobie tylko chciałem zjeść, więc, więc wcale nie miałem złych zamiarów. Dobra, okej. Tylko pączki chciałem zjeść, no co, kurwa, nie, naprawdę, kurczę, nie, naprawdę nie, no, eee, kurwa, co za świnie. Dobra. I teraz to jest chyba ten moment, tak? Tutaj jest kolejny pączek. Co jest, kurwa? Aha, teraz mogę chyba. Halo! Czemu nie mogłem tego pączka zjeść? A, dobra, dobra, nieważne. Mamy to. Mamy zakończenie z pączkiem. I zostało nam chyba ostatnie zakończenie na ten odcinek. Tak, dokładnie. Secret zakończenie. Um, więc um, obczajmy je. E, widzowie, nie mam kurwa słów. Jak ktoś ma na to wpaść, to zakończenie po prostu wywaliło mnie z nóg, kurwa. Wywaliło mnie normalnie z nóg, no. Jak to zobaczycie, to się zesracie z wrażenia. Ponieważ popatrzcie, niby to jest normalne zakończenie, ale to, to co potem się odpierdzieli, to to będzie nie do, nie do pomyślenia. A wiecie, co trzeba zrobić? Kliknąć kurwa na słońce. Tak, na słońce zajebane kliknąć.
Naprawdę. Naprawdę. Um, po prostu klikniesz se na słońce i nagle kame, hame, chuj! No. Tyle. No. No i tyle. Cóż, to już tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jak mówię, będę robił jedną... Czekaj, kurwa. Skipnij, skip, kurwa. Skipnij to intro, zajebane. Dobra, już nie ma dźwięku, więc ogólnie widzowie to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Cóż, kolejny film, czy tam... Znaczy, kolejny odcinek będzie dopiero... Znaczy, nie. Kolejny odcinek będzie z trzeciej części, w której będziemy zdobywać, uwaga, uwaga, diament! Tak jest. Będziemy zdobywać diament, a tutaj chyba jest już więcej. O kurwa. Dobra, jakie są zakończenia? O, tu są jakieś page ustalone, dobra. Więc mamy tak, trzy zakończenia w tej grze. I musimy znaleźć get all, czyli wszystkie faile i znaleźć wszystkich policjantów. Czyli tradycyjnie. A to po prostu są jakieś secret zakończenia czy coś. Więc tym zajmiemy się oczywiście na koniec odcinka, tak jak zawsze. A to są te główne zakończenia, to są te poboczne, a to są takie sekretne. O. Tak to można rozdzielić, że tak powiem. Tak. Okej, dobra widzowie, to już tyle. Cóż, widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy próbowali zdobyć diament. Tak. I, i to jest chyba moja ulubiona część, nie wiem. Bardzo lubię tą część akurat, tą, z tą diamentem, z tym diamentem. No bo według fabuły chyba, że według fabuły Henry ucieka, no i, no i ogólnie uciekł z więzienia, no i tam go zaciekawiła jakaś informacja o tym diamencie, ale to nie będę spoilerował. Zobaczycie to w następnym filmie. Widzimy się w takim razie w następnym odcinku! Na razie!